Nasz film z testem aktywnego tempomatu w Skodzie Octavii był bardzo ciekawie komentowany, więc postanowiłem sprawdzić również, jak to działa w Volvo V70, które testowe jest również wyposażony w taki system aktywnego tempomatu. Proszę bardzo, stoimy na światłach, mamy czerwone i mamy prędkość 0, a ja, jak widać, nie muszę trzymać nogi na pedale hamulca, a więc samochód sam utrzymuje prędkość 0, czekając na zielone światło. Proszę bardzo, teraz musimy nacisnąć ten przycisk i samochód powoli sam rusza z miejsca, a więc teoretycznie rzecz biorąc moglibyśmy przejechać całe miasto, utrzymując cały czas zadaną prędkość i ewentualnie ruszając tylko z miejsca tym przyciskiem. Oczywiście to jest tylko wyłącznie teoria, bo gdybyśmy jechali w ten sposób, że przed nami nikogo nie będzie, no to samochód oczywiście nie wykryje, że przed nami jest czerwone światło i przyjedzie skrzyżowanie niehamowany żadnym samochodem przed nami. Tak więc jest to bardziej ciekawostka. Proszę bardzo, kolejne hamowanie do zera. Sami jesteśmy tutaj przez komputer zatrzymywani w miejscu, a nawet kiedy ja popchnę niejako ten samochód do przodu, to on i tak zatrzymuje się w miejscu. A to jeszcze system, który pilnuje odległości do auta przed nami. Kiedy zbliżamy się troszkę bardziej, zaczyna się świecić takie światełko pod szybiu. Natomiast kiedy dojeżdżamy znacznie mocniej, to widzimy zupełnie inny komunikat. Jaskrawe, czerwone światło na całej szerokości miga i wydaje również sygnał dźwiękowy. A więc jeśli gdzieś się zagapimy, to samochód również będzie nas ostrzegał przed takimi nieprzyjemnymi sytuacjami. Ten system można łatwo też wyłączyć przy pomocy tego przycisku, ale ja akurat wolałem, żeby zawsze był włączony, bo jest to system niezwykle przydatny podczas podróży i działa on właśnie po włączeniu poprzez ten przycisk. Działa niezależnie od tego, czy akurat korzystamy z aktywnego tempomatu, czy nie, zawsze chroni nas podczas podróży.